Dzień dobry, jak zawsze o tej porze, ale jeszcze raz przed godziną 8 spotykam się z Państwem na antenie Radia Kielce po to, by przedstawić najnowsze wyliczenia modeli numerycznych, czyli informacje o tym, co się dzieje w danym miejscu, na danym obszarze i o danym czasie. A to równa się definicji prognozy pogody, bo tak właśnie specjaliści od fizyki atmosfery postanowili ująć to w pojęciu prognozy pogody. Drugi dzień Wielkiego Tygodnia za nami. Piękny, wczorajszy rzeczywiście. Brakuje opadów. No niestety przydałoby się znów jakieś kilka litrów wody na metr kwadratowy, ale biorąc pod uwagę temperatury, no właśnie 22,6 stopnia, to była najwyższa temperatura wczoraj w najcieplejszym momencie dnia, zmierzona na stacji Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej w Kliszowie, czyli pomiędzy Chmielnikiem a Jędrzejowem. Poza tym Sułków 22 stopnie, Sandomierz 21 stopni, Raków to tak po drodze na Hańcze, tutaj od Kielc oczywiście, też 21 stopni. Najchłodniej, a właściwie bardzo przyjemna temperatura na Świętym Krzyżu, 19,8 stopnia w najcieplejszym momencie dnia wczoraj przy pięknym słońcu, przy chmurach typu Cumulus humilis, a później rozwinęły się również i Cumulus mediocris. Congestusa nie widziałem, a to już jest chmura mocniej rozbudowana w pionie. Tak właśnie w łacinie jest określone słowo congestus, czyli mocny, rozbudowany. No, czasami taki congestus, a szczególnie cumulonimbus, czyli już chmura burzowa potrafi u nas w Polsce rozbudować się do wysokości nawet 12 kilometrów, ale taki rekord kiedyś ktoś zmierzył, gdzie? W Indiach, no ale tam panują inne temperatury i rzeczywiście tam chmura może być jeszcze wyższa i była wyższa, proszę Państwa. W Indiach zmierzono kiedyś 19 kilometrów. To tak jak z Kielc do skansenu w Tokarni. Tak rozbudowała się w górę chmura z rodzaju cumulonimbus. Jeśli chodzi o najwyższe temperatury w Polsce, no to na południu i na zachodzie rzeczywiście tutaj powyżej 23, a nawet powyżej 24, tak jak we Wrocławiu. A te najniższe temperatury, no nad morzem. Niestety tam wieje i dmucha od Bałtyku, a Bałtyk <laughs> ledwie 10 stopni. Na razie to można tylko dużego palca u nogi zamoczyć w wodzie i nic więcej. No, chyba że się morsuje. Co w takim razie w najbliższych godzinach, w najbliższych dniach, jak ta pogoda będzie nam się dalej sprawować, jeśli chodzi o dni Wielkiego Tygodnia? Na mapach topografii barycznej widać tu ładnie ułożone izobary płytkiego ośrodka niżowego, jego zatoki. Dzisiaj centrum jedno nad kanałem La Manche, a drugie, o, daleko, ponad Islandią. I to jest taki wielocentryczny ośrodek niżowy, cały w ogóle obszar obniżonego ciśnienia nad Hiszpanią, nad Wyspami Brytyjskimi, nad Francją, nad Niemcami, również i nad naszym krajem, częściowo nad Skandynawią. Widać też izobary wskazujące na obszar obniżonego ciśnienia również w basenie Morza Śródziemnego. Gdzie wyż? Daleko nad Rosją.
Nie widać tutaj w ogóle innego takiego ośrodka barycznego właśnie z ciśnieniem powyżej 1015 hektopaskali. My dzisiaj będziemy pod wpływem Zatoki Niżowej. Z południowego wschodu napłynie do nas masa dosyć wilgotna. Widać, że rodowód to tak w okolicach Morza Czarnego. Poza tym izobary nam się tutaj troszeczkę zagęszczą, no i stąd podmuchy wiatru do 45 km na godzinę. I rzeczywiście sporo chmur. Stąd temperatura w ciągu dnia nie wzrośnie do więcej jak 15 stopni w najcieplejszym momencie dnia. Jutro napłynie już nieco suchsza masa powietrza, no i stąd pokaże się słońce. A słońce plus te masy ciepłe z południa spowodują, że zobaczymy na termometrach nawet 23 czy nawet 24 stopnie i podobnie będzie w czwartek. Spokój na razie, cisza. Dopiero w piątek szykuje nam się tutaj bardziej aktywny ośrodek niżowy. Zobaczymy jeszcze, jak to wszystko będzie przebiegać. Będę Państwa o tym informował. A na meteorogramach widać, że jeszcze przed południem troszkę nam się słońca pojawi. Później zdecydowanie więcej chmur, no i jakieś opady deszczu pojawią się. Rzeczywiście niewiele ich będzie. Jak spadnie gdzieś w naszym <laughs> województwie 2 litry, to można już ogłosić święto. Niestety ten wiaterek będzie podmuchiwał do 45, a nawet 50 km na godzinę w porywach, szczególnie tu w południe i w godzinach popołudniowych z południowego wschodu. Ciśnienie 1013 to przed południem, po południu spadnie do 1010, a później w nocy ustali się na tym poziomie, jutro zacznie rosnąć. Najbliższa noc, jeśli chodzi o temperaturę, ciepła, nawet do 10 stopni. Wiaterek już trochę osłabnie, cały czas z południowego wschodu, no i chmury jeszcze z nami pozostaną. Dopiero jutro rzeczywiście pojawi się od rana dużo słońca, wiatr już słabszy do 35 km na godzinę w porywach. No i jutro najpierw cumulus humilis, a później znów rozbudują się chmury tak zwanej konwekcji dziennej. No i jakiś drobny deszczyk z jakiejś chmurki rzeczywiście po południu tu i ówdzie może się pojawić, ale szanse słabe. Natomiast jeśli chodzi o temperaturę, to grunt jutro nagrzeje się do 30 stopni, a na termometrach za oknami zobaczymy 23, a nawet 24 stopnie. Ciśnienie to już 1014 hektopaskali i jeszcze sobie troszkę podrośnie, w nocy 1016, a w ciągu dnia w czwartek temperatura nawet do 25 stopni, grunt nagrzeje się do 32 i w czwartek wiatr z południowego wschodu, mnóstwo słońca na niebie. No taka elegancka, z klasą pogoda w Wielkim Tygodniu. Pogoda@radio.kielce.pl. Pomimo że jesteście Państwo na pewno zajęci przygotowaniami do świąt, to jednak proszę do mnie <laughs> napisać, co tam się dzieje za oknami. A może coś ciekawego w domu, może coś na parapecie, może pod foliką coś urosło, a może coś zmarniało. Wszystkich opowieści wysłucham i o wszystkich będę informował na antenie Radia Kielce. Marek Stefaniec, kłaniam się Państwu udanych przygotowań cały czas do świąt i mówię do usłyszenia.
Druga odsłona map prognoz pogody przed godziną 8. Kłaniam się, Marek Stefaniec, zapraszam. Mamy połowę kwietnia. Można by w jakiś sposób już podsumować dotychczasowe dokonania, jeśli chodzi o warunki pogodowe. No, na pewno nie będą zadowoleni mieszkańcy lubuskiego, na przykład zachodniopomorskiego, nawet i wielkopolskiego. Tutaj deszczu jak na lekarstwo. No wczoraj jedynie rozwinęły się komórki konwekcyjne. No i między innymi w Zatoce Gdańskiej tutaj popadało Gdynia, Gdańsk około 10 litrów wody na metr kwadratowy, a w Wejherowie spadło nawet 13 litrów. Dlatego <laughs> miejscami w zachodniopomorskim czy w pomorskim popadało. Ale do 13 kwietnia nie spadła tam ani jedna kropla wody. Między innymi w Chojnicach czy w Gorzowie Wielkopolskim, ale i tutaj Świnoujście i Szczecin. Tutaj te północno-zachodnie regiony naszego kraju, no bez deszczu przez 2 tygodnie, a marzec wcale nie był najlepszy. Tam panuje po prostu susza, bardzo duża. Zobaczymy, jak się to rozegra w następnych dniach. No, są szanse na to, żeby jednak i tam sytuacja, jeśli chodzi o wilgotność gleby, zdecydowanie się poprawiła. A co do anomalii temperatury, no cóż, doświadczyliśmy tego, kiedy dmuchnęło z nadbieguna północnego i pojawiły się nocami przymrozki, już nie mówiąc o tym, że temperatura w ciągu dnia nie przekraczała na przykład 3 czy 4 stopni, tak było między innymi w naszym regionie. No i patrząc tutaj na dane ze stacji Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej, jeszcze jesteśmy, jeśli chodzi o średniodobową temperaturę, na lekkim minusie. Będzie się to oczywiście zmieniać, bo dzisiaj, jutro, pojutrze bardzo ciepło, zresztą praktycznie do końca tygodnia, ale kwiecień tutaj początek jego zaskoczył. Najchłodniej w tej pierwszej połówce kwietnia było w Lesku, między innymi oczywiście, bo i mniejsze miejscowości też takie wartości wskazywały jak minus 3,7 stopnia. To jest anomalia temperatury w stosunku do średniodobowej zmierzonej w ciągu ostatnich 30 lat. Przypomnę, że jest to od 8 gdzieś do 9 stopni, jeśli chodzi o kwiecień. Więc tutaj w takim Lesku średniodobowa temperatura za pierwszą połowę kwietnia nie przekroczyła 5 stopni. I w następnych dniach rzeczywiście, jeśli spojrzymy na mapę topografii barycznej, to izobary ułożone południkowo, a to świadczy o tym, że napływ powietrza mamy właśnie z południa i z południowego wschodu, tak jak dzisiaj, chociaż sporo wilgoci w powietrzu, szczególnie w godzinach popołudniowych, zahaczą nas masy powietrza z nadMorza Czarnego, a wiadomo, że stamtąd to płynie też wilgoć. No i stąd dużo chmur i również pojawią się opady, niewielkie, ale jednak. Temperatura w ciągu dnia z powodu tego słabego nasłonecznienia najwyżej do 15 stopni. Jutro nic się nie zmieni, oprócz tego, że napłynie bardziej sucha masa powietrza z południa, no i chmury zostaną dosłownie wysuszone. Dużo słońca jutro i wysoka temperatura, naprawdę do 23, a być może i nawet do 24 stopni. Bardzo podobna pogoda również i w czwartek. Ale na razie dzisiaj do 15 stopni, nie więcej. Początkowo jeszcze trochę słońca, ale chmur w ciągu dnia będzie przybywać.
I gdzieś już około południa tu i ówdzie popada. W następnych godzinach też deszcz się zdarzy, ale naprawdę będzie go niewiele. Ciśnienie początkowo jeszcze 1013 hektopaskali mierzone do poziomu morza spadnie po południu o 3 hektopaskale. Sytuacja biometeorologiczna dosyć korzystna. Wiaterek, no niestety, ale poziomy gradient ciśnienia będzie dosyć gęsty, no i stąd do 50 km na godzinę w porywach z południowego wschodu. W nocy chmury z nami pozostaną i jeszcze jakiś drobny deszczyk się zdarzy. Temperatura do 10-11 stopni, czyli ciepło. A jutro 23, a nawet 24 stopnie w ciągu dnia. Grunt nagrzeje się do 30, ciśnienie wzrośnie do 1014 hektopaskali. No i początkowo na niebie pojawią się piękne cumulus humilis, które rozbudują się nieco w pionie i będzie to już cumulus mediocris. Może z nich jakiś delikatny deszczyk, bardzo niewielki jutro po południu spaść na naszą ziemię świętokrzyską. Wiaterek jutro już słabszy do 35 km na godzinę z południowego wschodu, a po południu już z południowego zachodu. I następna już noc z środy na czwartek, no tutaj bezchmurna rzeczywiście. Temperatura miejscami spadnie nawet do 4-5 stopni przy silnym wypromieniowaniu ciepła z nadpodłoża. Wiaterek już osłabnie, kierunki jego to południowo-wschodnie. Takie również będą i w czwartek w ciągu dnia, gdzie temperatura za sprawą bardzo ciepłych mas powietrza i również silnego nasłonecznienia dojdzie do 24, a nawet do 25 stopni. Taka temperatura w kwietniu to zupełnie jak w maju. A przysłowie dobre i ładne na dziś mówi, że kwiecień, kiedy deszczem plecie, to się maj wystroi w kwiecie. W tym roku akurat tak się złożyło, że i w kwietniu będziemy mieli piękne kwiecie i również i w maju. To są chyba dwa najbardziej ulubione przez nas miesiące w ciągu całego roku. Marek Stefaniec, wszystkiego dobrego, zdrowia Państwu życzę jak zawsze i mówię do usłyszenia.